Mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, chcąc osiągnąć sukces rynkowy, muszą sięgać po innowacje oraz nowe i rzadko spotykane rozwiązania technologiczne. Inaczej ich szanse rywalizacji na otwartym globalnym rynku są znikome. Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego wyszukuje takie firmy i nagradza ich pomysły tytułem Innowator Podkarpacia. W programie przedstawimy tegorocznych laureatów konkursu. Otrzymali oni dyplomy podczas 19. Forum Innowacyjności, którego główną tematyką były zagadnienia związane z ochroną własności intelektualnej i przemysłowej. Konkurs Innowator Podkarpacia 2011 organizowany był po raz 12 wspólnie przez Rzeszowską Agencję Rozwoju Regionalnego i Politechnikę Rzeszowską.
Dziecięce są dziećmi bardzo zniekształconymi niestety ze względu na swoją chorobę. Dlatego musi nastąpić pełna stabilizacja tego dziecka.
Jest on skierowany do mikro, małych oraz średnich przedsiębiorstw z Podkarpacia odnoszących sukcesy w opracowywaniu lub wdrażaniu innowacyjnych rozwiązań dotyczących produktów, usług, technologii czy procesów.
Stan zdrowia dziecka jest mierzone ciśnienie, jest mierzone tętno, także dziecko.
Do konkursu zgłosiło się w tym roku 17 firm. Konkurs wygląda w ten sposób, że pierwszy etap to jest audyt technologiczny w tych firmach, którą dokonują eksperci, to są pracownicy naukowi Politechniki Rzeszowskiej. Wyznaczają firmy w poszczególnych kategoriach jako firmy nominowane do laureatów tytułu Innowator Podkarpacia i w każdej kategorii mikro, małe, średnie przedsiębiorstwo wytypowane zostały po 3 firmy. Ostatnim etapem jest przyznawanie tych tytułów Innowatora Podkarpacia w poszczególnych kategoriach. Robi to komisja konkursowa.
Najcenniejsze w tym konkursie jest to, że wyróżnia i promuje w ten sposób niewielkie podkarpackie firmy, które są w stanie opracować wynalazki, a następnie z sukcesem je sprzedawać. Chodzi też o zachęcenie firm do poszukiwania nowych rozwiązań technologicznych, wprowadzania stosownych zmian w wewnętrznej organizacji pracy, podejmowaniu szkoleń w tym zakresie.
Podkarpacie jest regionem, w którym ciągle tych działań innowacyjnych, które podnoszą konkurencyjność firm, jest za mało, czyli tego typu konkursy służą temu, żeby te firmy były bardziej innowacyjne i konkurencyjne. Co dają firmom? Laureaci i firmy wyróżnione otrzymują dyplomy oraz pomoc ekspercką w zakresie pozyskiwania źródeł finansowania ich innowacyjnej działalności oraz kontaktów zarówno międzynarodowych, jak i krajowych.
W tegorocznej edycji konkursu laureatem w kategorii mikroprzedsiębiorstwo została firma Polchimet za technologię wykonania uniwersalnej głowicy roboczej kosiarki do prac w ogrodach.
Moja firma działa w trzech branżach, a mianowicie w produkcji, w świadczeniu usług serwisowych i w handlu. Jeżeli chodzi o produkcję, to wytwarzamy wszelkiego rodzaju przystawki do sprzętu ogrodniczego, mikrociągniki, różne adaptery, jak również ostatnio nowością mojego rozwiązania jest uniwersalna głowica robocza kosiarki, którą, jeżeli zamontujemy w kosiarce, w miejscu noża, umożliwia wykonanie nam trzech dodatkowych funkcji, a mianowicie rozdrabniania gałęzi, zbierania liści i napowietrzania i oczyszczania trawników. Czyli te ramiona aeratora i to drugie ramię służy do oczyszczania i napowietrzania trawników. Te dwa noże służą po to, by wytworzyć ciśnienie pod kosiarką i stworzyć ciśnienie, aby umożliwić suchą trawę wrzucić do kosza. Na tym talerzu pokazany jest układ z zamontowaniem dwóch noży skrawających, które służą do rozdrabniania gałęzi, które wprowadzamy od góry kosiarki. Wcześniej w obudowie kosiarki trzeba zrobić wlot, wspawać tą rurę i wprowadzić ten teleskop wlotowy. Musi być to ustawione pod pewnym kątem, żeby gałęzie samoistnie zostały wciągane. Ale przy tym rozwiązaniu jest cztery noże jeszcze, aby wytworzyły ciśnienie, aby te wiórka, które te nożyki zeskrawają, mogły wprowadzić do kosza. Bardzo istotną rzeczą jest uchylność noży, które przy spotkaniu z przeszkodą uchylają się, zabezpieczając tym samym uszkodzenie wału korbowego, którego naprawa jest dość kosztowna. Jest to typowa kosiarka trawnikowa z koszem, gdzie zamiast noża montujemy tą uniwersalną głowicę, która umożliwia nam zbieranie liści, rozdrabnianie gałęzi i napowietrzanie trawników.
Potrzeba jest matką wynalazku. Trzeba było pomyśleć o rozwiązaniu takim, by mieć przewagę nad już istniejącym sprzętem, który jest masowo importowany, bądź to ze Stanów, bądź to z Niemiec, a przede wszystkim z Chin. I tworząc to rozwiązanie do tej kosiarki zastępuje się i aerator, i rozdrabniacz gałęzi, i zbieracz do liści. Opatentowałem to w Urzędzie Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej, w Międzynarodowym Urzędzie Patentowym w Genewie, gdzie jest to pewnym zabezpieczeniem przed kradzieżą tego mojego rozwiązania i stawia mnie to w sytuacji jedynego producenta. Wiadomo, że koszty oprzyrządowań, koszty przygotowania produkcji tego rozwiązania są dość istotne, no ale wszystko trzeba robić, aby podołać tym problemom i wyjść z tym wyrobem na rynek.
Gratuluję serdecznie.
Kolejna nagroda.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Tytuł Innowatora Podkarpacia w kategorii Małe Przedsiębiorstwo przypadło spółce Access Med za pionizator rehabilitacyjny Dalmatyńczyk.
Naszą główną specjalizacją są wyroby, które służą dzieciom porażonym dwu, porażonym czterokończynowo. Dzieci te muszą być pionizowane ze względu na funkcje wewnętrzne organizmu. Raz na jakiś czas muszą przybrać pozycję pionową. I to urządzenie, które zostało w dniu dzisiejszym nagrodzone, to jest ten właśnie Dalmatyńczyk, posiada jak gdyby trzy funkcje w jednym. To znaczy jego jak gdyby tą innowacyjnością jest to, że to urządzenie posiada funkcję leżanki, posiada funkcję fotelika i posiada funkcję pionizatora. Przy czym bardzo istotnym elementem jest element taki, że całe sterowanie kryje się za tym urządzeniem i odbywa się w sposób elektryczny przy pomocy tego pilota, który dodatkowo posiada tak zwaną funkcję rodzicielską, polegającą na tym, że osoba niepowołana nie jest w stanie zmienić zadanej przez rodzica, opiekuna czy rehabilitanta pozycji. Urządzenia wykonane są z drewna, pokrywane są ekologicznym lakierem nie powodującym alergii. I to urządzenie składa się z takich jak gdyby czterech podstawowych elementów. Peloty stóp, które są regulowane w każdym kierunku, gdzie można wszelkiego typu nieprawidłowości w ustawieniu stopy skorygować. Peloty kolan, również regulowane. Peloty tułowia włącznie z kamizelką i w razie potrzeby również uchwyt głowy, który jest regulowany w sposób płynny. Dodatkowo wyrób posiada stolik. Na tym stoliku dziecko może rysować, malować, bawić się, a również dziecko może sobie ćwiczyć kończyny górne i ten stolik do terapii manualnej, pokażę, o, wygląda na przykład w taki sposób, że dziecko sobie wkłada, przykłada tego typu rzeczy, przez co ćwiczy sobie ruchy kończyn górnych. Innowator Podkarpacia jest dla nas bardzo cenną nagrodą, ponieważ ona w pewien sposób podsumowuje wkład pracy, jaki nasz zespół konstrukcyjny wkłada w tworzenie tego typu wyrobów. Są to wyroby niszowe, nie produkuje się tego dużo. One służą osobom niepełnosprawnym. Dla nas największym zadowoleniem z naszej pracy jest to, że osoba niepełnosprawna, która jest jak gdyby zainstalowana w tym urządzeniu, widzimy, że to dziecko się cieszy, że dziecko się nie boi. Stąd właśnie te zwierzęta, żeby to dziecko jak gdyby bardziej przekonać do tego, żeby ono chciało wejść do tego urządzenia, żeby chciało być rehabilitowane.
Spółka Tarnopak otrzymała tytuł Innowatora Podkarpacia 2011 w kategorii Średnie Przedsiębiorstwo za opracowanie ekologicznego pojemnika na zużyte świetlówki kompaktowe.
Pojemnik na zużyte świetlówki kompaktowe jest wykonany na bazie naszego standardowego produktu, czyli bębnów tektorowych. Jest to pobocznica wykonana z tulei tekturowej, wzmocniona na dole i na górze obręczą ocynkowaną, z taśmy ocynkowanej wzmacniającą. Dno bębna wykonane z płyty pilśniowej. Wieko stanowi taka oto konstrukcja z tektury lakierowana z naniesionym sitodrukiem.
W środku bębna znajduje się cały sekret tejże konstrukcji, czyli tłoczysko opadające w dół pod ciężarem wrzucanych tutaj żarówek, zabezpieczając je w ten sposób przed ewentualnym stłuczeniem się i emisją szkodliwych gazów do środowiska. Nie mamy jakiegoś takiego biura projektowego. Po prostu klienci zgłaszają się do nas, określając to, czego potrzebują, a my staramy się spełnić ich oczekiwania. Zgłosił się klient, który potrzebował takiego opakowania, ale właśnie na żarówki, na świetlówki kompaktowe, które zapobiegnie ich stłuczeniu się podczas wrzucania. Wiadomo się, jeżeli ktoś wrzuca, to nie zwraca uwagi, co się z tym później dzieje. Metodą prób i błędów, kolejnych koncepcji doszliśmy do takiego rozwiązania, które, jak widać, okazało się bardzo dobre. Zakład produkcji opakowań Tarnopak istnieje na rynku od 1999 roku, chociaż można zaryzykować stwierdzenie, że dłużej z racji tego, iż przejął produkcję po zlikwidowanych zakładach produkcyjnych Incoveritas. Wraz z technologiami, wraz z maszynami firmę zasilili wykwalifikowani, wyszkoleni pracownicy, dzięki którym to wszystko się kręci. Naszym standardowym produktem jest tuleja tekturowa, na jej bazie opierają się kolejne nasze produkty, takie jak bębny tekturowe, opakowania na świetlówki, tuleje szalunkowe do filarów betonowych, choboki metalowe czy szpule nawojowe, także wszelakiej maści opakowania specjalne.
W tym roku Komisja Konkursu Innowator Podkarpacia zdecydowała o przyznaniu także dwóch wyróżnień. Jedno otrzymała firma Rechformat za pooperacyjny aparat modułowy kończyny dolnej z szynami.
Firma Rechformat zajmuje się produkcją ortez ortopedycznych. Są to wysoko przetworzone wyroby ortopedyczne służące zabezpieczeniom wszystkich rodzajów stawów, które występują w ciele człowieka. Tułowia, odcinka lędźwiowego, barku, odcinka szyjnego. Wyrób, który został wyróżniony w dniu dzisiejszym jako wyrób innowacyjny Podkarpacia, jest to ten aparat ACL, jest to aparat pooperacyjny. Cechą charakterystyczną tego wyrobu jest to, że posiada on regulację kąta zgięcia. Do jej użycia nie potrzeba żadnych narzędzi, bardzo prosto ją można przestawiać. Natomiast najistotniejszą cechą tego wyrobu jest to, że po operacji na przykład na stawie kolanowym pacjent bez ściągania tego aparatu może sobie wymieniać opatrunki, co gwarantuje nienaruszenie tego, co lekarze jak gdyby w tym stawie dokonali, czyli przeszczepili czy zrekonstruowali na przykład więzadło. Kończyna jest cały czas zabezpieczona przed traumatyzacją, w związku z tym nie ma tutaj ryzyka powikłań, jeżeli chodzi o kwestie po operacjach.
Wyróżnienie przypadło też spółce Genplast za przygotowanie platformy zintegrowanych e-usług dla branży tworzyw sztucznych.
Praktycznie w każdej dziedzinie, sferze naszego życia tworzywa sztuczne Państwo odnajdziecie. W tej bazie znajdują się zdefiniowane, są pokazane wszystkie gatunki tworzyw, nie tylko termoplastów, ale i termoutwardzalnych kauczuków, elastomerów, które tak na dobrą sprawę w tej chwili funkcjonują, są znane i użytkowane. One są w ten sposób zdefiniowane, można poprzez oczywiście mechanizmy różnego typu wyszukiwarek je definiować, można je wylistować w ten sposób. I proszę mi uwierzyć, że to są wszystkie materiały polimerowe, jakie w tej chwili są używane w przemyśle, w branży tworzyw sztucznych, jeśli chodzi o ich przetwórstwo. Oczywiście w ślad za każdym z tych tworzyw, z tych polimerów idzie cały zasób informacji, począwszy od właściwości technicznych, przez mocne, słabe strony danego tworzywa, danej grupy materiałów. Tu jest dość ciekawy obszar aplikacyjny, branże, przykłady zastosowań. Oczywiście chodzi o to, by w pewien sposób ułatwić osobie, która chce dobrać materiał do danej aplikacji, z czego pewnego czy jakiegoś rodzaju określonego elementy mogą być wykonywane. Są oczywiście również sparametryzowane, zdefiniowane wartościowo, liczbowo elementy, parametry mechaniczne, chemiczne, fizykochemiczne każdego z tych polimerów i, tak powiem, to jest jakby perspektywa rozwoju tego narzędzia we współpracy z producentami, możliwość osadzania szczegółowych informacji na temat już konkretnych gatunków w danej grupie polimerowej materiałów, w jakich warunkach go przetwarzać, co z niego robić.
Głównym tematem 19. Podkarpackiego Forum Innowacyjności były zagadnienia związane z ochroną własności intelektualnej i przemysłowej, szczególnie w internecie.
W dobie w tej chwili rozwoju technologii, przede wszystkim internetu, niezwykle łatwym stała się możliwość przechwycenia, podrobienia, plagiatu wyrobów cudzych, cudzego autorstwa. Nie mówiąc już o naruszeniach związanych z wynalazkami, z wzorami przemysłowymi czy znakami towarowymi. Także to, w jaki sposób chronić, to w jaki sposób zabezpieczać, przede wszystkim jak zabezpieczyć swój interes i interes gospodarczy przedsiębiorcy, który działa na tym rynku, jest niezwykle ważne.
Ciągle jeszcze mówimy, że w Polsce ten temat nie jest do końca rozwiązany. Czy jest rozwiązany prawnie, natomiast świadomość konieczności ochrony swojej własności intelektualnej, swoich zdobyczy jeszcze nie jest taka bardzo dobrze u nas poukładana jak w wielu krajach, no praktycznie w wielu krajach Unii Europejskiej, w każdym kraju innym Unii Europejskiej, czy też w Stanach Zjednoczonych, czy w Japonii. Jest już dzisiaj obowiązek przekazywania takiej wiedzy studentom, natomiast jak się okazuje, przedsiębiorcy często mówią, że oni tak do końca nie wiedzą, czy tak naprawdę muszą, jaką ścieżką, w jaki sposób to można realizować, więc to bardzo często trzeba jeszcze wokół tego tematu dyskutować. Taki ośrodek jest też przy Politechnice Rzeszowskiej. My tutaj też, no, kogo możemy, to zachęcamy i staramy się przekazać tą wiedzę.
Mamy pomysł, powiedzmy, jakiegoś urządzenia, albo mamy pomysł na to, żeby jest przedsiębiorca, który rozpoczyna swoją działalność gospodarczą i ma zamiar, powiedzmy, produkować jakiegoś rodzaju meble.
Jeżeli chodzi o tego typu rozwiązania, bardzo ważnym jest przede wszystkim zlecenie rzecznikowi patentowemu dokonania badania zdolności ochronnej, czy ten wytwór, czy ten pomysł w ogóle nadaje się do opatentowania. Jeżeli wyjdą wyniki pozytywne, wówczas należy przygotować dokumentację zgłoszeniową i zgłosić, bo zgodnie z naszym prawem, z prawem własności przemysłowej, ochrona wynika ze zgłoszenia. No i jakiekolwiek naruszenia, jakiekolwiek działania są karane zarówno z prawa cywilnego, jak i z prawa karnego. Nawet podlegają niektóre naruszenia do kary pozbawienia wolności do lat 3 bądź 5. Także to jest ta potrzeba ochrony jest niezwykle ważna. Zresztą w tej chwili obserwujemy niezwykłą, wzmożoną aktywność tak zwanej nieuczciwej konkurencji, w szczególności jeżeli ma to znaczenie w przypadku znaków towarowych, domen internetowych, programów komputerowych, także świadomość licencji, udzielania zgody przez uprawnionego, świadomość tego, jakie działania będą podlegały pod kategorię naruszeń, wydaje mi się, że jest niezwykle ważne dla przedsiębiorców, żeby mogli chronić przede wszystkim swój interes i swoje prawa, no i finanse przede wszystkim.
Podkarpackie Fora Innowacyjności organizowane są w ramach unijnego projektu Wzmocnienie instytucjonalnego systemu wdrażania regionalnej strategii innowacji w latach 2007-2013 w województwie podkarpackim. Liderem projektu jest samorząd województwa podkarpackiego. Kolejne forum planowane jest już w przyszłym roku. Tematem będą rozwiązania stosowane w różnych parkach technologicznych w Europie i na świecie.